Wygrywacie dzisiaj na trudnym terenie w Kleczewie. No jeszcze tutaj chyba nigdy nie wygraliście, ale w końcu się udało.
No nie pamiętam, żebyśmy tutaj wygrali. Rzeczywiście drużyna z Kleczewa to jest dobrze poukładany zespół. Co roku jest w czubie tabeli, teraz też byli na trzecim miejscu. Przecież nie tak dawno wygrali tutaj z rezerwami Lecha sześć jeden, także wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na bardzo trudny teren. Ale zagraliśmy dobre spotkanie i pod względem taktycznym i, i fizycznie dobrze wyglądaliśmy i uważam, że w pełni zasłużenie wygraliśmy to spotkanie.
A myślisz, że ta twoja bramka ustawiła mecz?
No na pewno tak, bo w pierwszej połowie były to trochę takie piłkarskie szachy i my i oni byliśmy po środowym pucharze, dlatego nikt, nikt nie chciał się odkryć, nie chciał stracić bramki i, i w pierwszej połowie tak się to toczyło, ale w drugiej połowie no myślę, że ta pierwsza bramka trochę ustawiła, bo oni musieli się, oni musieli się odkryć i, i w konsekwencji strzeliliśmy drugą i było po meczu.
Przed wami starcie z ostatnią drużyną w tabeli, Leśnikiem Manowo. Jak podejdziecie do tego spotkania?
Na pewno będzie to bardzo trudne spotkanie, bo e, zespół z Manowa pokazał chociażby e, z drużyną z Elany Toruń, gdzie pojechał do Torunia, zremisował dwa dwa i chociaż teoretycznie są na ostatnim miejscu w tabeli, ale, ale na pewno się nie położą, będą walczyć i, i z każdego terenu chcą wywieźć punkty, dlatego musimy być podwójnie zmobilizowani, bo takie mecze się bardzo trudno gra i, i my sobie zdajemy z tego sprawę, ale jestem, jestem spokojny o to, że, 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 że podejdziemy na dwieście procent do tego spotkania i trzy punkty też zostaną w Jarocinie.